Przedstawiciele Związku Nauczycielstwa Polskiego działają w czterdziestu dwóch placówkach oświatowych w mieście. W każdej z nich weszli z tamtejszą dyrekcją w spór zbiorowy. Od czternastego do dwudziestego pierwszego marca, podobnie jak w całej Polsce, trwało referendum we wszystkich szkołach i przedszkolach w regionie. Od jego wyników zależy, czy dojdzie w Legnicy do strajku nauczycieli.
W jednej było referendum nieważne, a w czterech nie odbędzie się strajk. Dotyczy to trzech przedszk- czterech przedszkoli, tam nie będzie, i y, w pozostałych prawo jest do strajku. Powtarzam, to jest prawo. My y, żyjemy jeszcze nadzieją.
Prawie dziewięćdziesiąt procent głosujących nauczycieli opowiedziało się za strajkiem. W referendum wzięło udział siedemdziesiąt dziewięć procent wszystkich osób zatrudnionych w szkołach w Legnicy. Do ósmego kwietnia będą trwały negocjacje pomiędzy Z N P a rządem.
Początkujący po studiach nauczyciel dostaje na rękę tysiąc osiemset trzydzieści, około tysiąc osiemset pięćdziesiąt złotych i to jest wszystko. To proszę się nie dziwić dla nas, a dziwił się dyrektor szkoły poniekąd, który poszedł prosić na Politechnikę absolwenta o to, żeby zechciał za takie wynagrodzenie podjąć pracę w szkole z perspektywą awansu, który został teraz przez panią minister Zalewską wydłużony do piętnastu lat, żeby zostać dyplomowanym i liczyć na to najwyższe wynagrodzenie.
Następna tura rozmów odbędzie się pierwszego kwietnia. Ostateczny termin na podjęcie decyzji przez nauczycieli w całym kraju to poniedziałek, ósmego kwietnia.
Mają prawo rozpocząć zgodnie z prawem strajk. Takie sprawy powstrzymują się od pracy, nie wykonują pracy. Komitety strajkowe powołane będą czuwały nad bezpieczeństwem placówki jako mienia. Za dzieci i młodzież organizację odpowiada dyrektor szkoły. Oczywiście nikt nikomu nie będzie wzajemnie utrudniał. O to zdajemy sobie sprawę z powagi sytuacji, jaka jest. Decyzja ludzi ósmego kwietnia, czy przystąpią do strajku, czy nie, leży po ich stronie.
O wynikach rozmów będziemy informować.